Hej, cześć i czołem, witam Ciebie bardzo serdecznie, drogi użytkowniku serwisu społecznościowego YouTube na moim kanale oraz w odcinku 10 serii GrajzMaksem F.E.A.R 2 Project Origin. Okej, formułka wyklepana, lecimy z let's playem oczywiście. No i tak w poprzednim odcinku, jak taki nudny odcinek, to kawał super na koniec był. Mam nadzieję, że ktoś się chociaż jedna osoba roześmiała. Taki sucharek. Ale dobrze, już rozkminiłem, o co chodzi w tym pomieszczeniu. Już nie będziemy chodzić pół godziny w jednej lokalizacji i szukać miejsca wyjścia. Tak, dokładnie. W końcu idziemy sobie do tej beczki i bum, wciśnij, przytrzymaj, podnieś, tak, e. W końcu, kurde. Dobrze. Otwieraj te drzwi, ziomuś. No pięknie, bez rąk żeś otworzył, ale masz talent. Jakieś komputeriki. Ale nie, my idziemy tutaj oczywiście. O, fuck. Ziomuś, przestraszyłeś mnie. Kto mnie strzela? Strzela ktoś. Tam mam iść? Nie, nie tu. O, fuck. No kto to strzela? No tu. What the fuck? Z kim oni się strzelają? Ja też chcę tam iść. Ja chcę powalczyć, wbijamy. O fuck. To oni są jakby tymi, ta? Aha, rozumiem już. Ci, co poprzednio walczyłem z nimi, nie chcę tego, won, ja chcę tamto. Granaty rzucają, mama, ziomuś. Nie, ja będę gorszy. Dobrze. Idź powoli. Nie. Okej, Zecka, szybko, apteczka, dobra. Wyłącz to swoje tempo, dobrze, jest git. Co? No won, skąd oni? What? <laughs> Jak go wysadziło? Miło mi. Maks jestem. Wskakuj na beczkę, ziomuś. Muszę ich tu rozwalić po cichu. Hedzik padł. Okej, amunicja. Karabin szturmowy. No to, pięknie, o to mi chodziło. Dzięki, gro, że obdarowujesz mnie tyle i tyle, taką ilością amunicji. Idę ogarnąć to miejsce, mam nadzieję, że tam będzie jakaś apteczka. Nie, chyba tam nie muszę iść. Nie, nie wiem, zobaczę.
Dzięki! O to mi chodziło. Oj, o pancerz nawet. Info. Otrzymano fax. Fakens! Ze swoim koordynatorem taktycznym w celu stosowania taktyki. Spoko. Ja się zgadzam. Skacz, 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 skacz. Pięknie. Le parkour. O fuck! Nie! O kur... Ziołoś, to tak ty sobie popierdzielasz tak na czworakach przed moimi oczyma? O fucking bitch, gin! Biegają nade mną, co to będzie, co to będzie, bierz tą broń. Karabinek szturmowy mnie nie zawodzi. Zarąbisty jest, normalnie, prawda, nie? O kur... Wąs! Ja się tych bardziej boję niż tej zasranej Olmy. Tak zapierdziela na tych, kurde, czworonogach swoich. Dobra. Suicide. Uciekli przede mną, boją się mnie, ja sobie zbiorę tymczasem amunicję, jak jakaś będzie. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, kurde, taka duża pojemnościowa lokalizacja. Lokacja, lokalizacja. A, jestem przy tu. Giniesz? Dziś już dłużej trzymają, już coraz lepsi przeciwnicy. Dlatego wezmę od tylca, chodź tu, ziomuś. I wślizg pod nogi! Pięknie. Nagroda odblokowana, wężowa pięść. Co to za nagroda? O, ale zapomniałem o tym, o fucking. Patrzyłem z pistoleciku teraz. Magiczny pistolecik, taki zielony u góry. Wjadę ci. Jaką falą liście wjeżdża pod te nogi, nie mogę, nie? Spokojnie. Schowamy się. Jaram ziomusi, gincie. Pięknie. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze? Nie. Nie. Won. O fuck. Jaka fozia. Bierz karabin szturmowy, bierz karabin szturmowy. Pięknie. Dobra, okej. Jeszcze tam jeden u góry siedzi, tak? Chyba jo. Head, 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 3, 2, 1, head. No, że nie trafił pierwszy raz. Wbijam, wbijam, wbijam. Kurcz. Jeszcze tam siedzi. Jaki siedzi w szafie? Dosłownie.
Se wbiję spokojnie na luziku, wbiję ci pod nogi, mogę, dzięki. Pięknie giniesz. Tym oto zarąbistym wślizgiem pod nogi zabiłem cię. Cię. Gdzie ty zjeżdżasz mi? Ja chcę w górę iść. Tu czekają na mnie ziomusie. Giniesz, pięknie. Po moim trupie. Dobra. O fuck. <laughs> Nie, nie padłem. Seriously. Cześć, kanał? W jakimś kanale jestem. Holy shit! Gdzie jest shit? Mam nadzieję, że zaraz te czworonogi mi nie wyskoczą. O! Użyj głównej windy zaopatrzeniowej, aby dotrzeć... Coś, aby dotrzeć... Na powierzchnię, aha. No ta, w sumie to bym chciał już, nie? Siedzę w tych kurde bunkrach. Zginął, zginął, zginął. Biegnie cały we krwi, ale biegnie. Wszystko ma połamane, ale biegnie, tak. No, a ja by się nie połamałem tym skokiem. Oczywiście. Brawo, Maksymilianie. Masz gumowe kości. Coś tu mamy. Tu jakaś większa jest lokacja, więc coś tu będzie się działo, tak myślę. Amunicji pełno, tak, tak, na to wskazuje. Wszystko na to wskazuje. Jakieś walizki. A bym chciał pojeździć tym widłaczem. Fuck. Idziesz. Jo, ile tu jest. Granaty, granaty, tyle żarcia, tyle wygrać. Bierz ten snajper. Gdzie oni wszyscy są? Chcę z kimś walczyć, bierz pancerz, ziomuś, pancerz maksymalny, jest siła. Nie ma lipy. Same siośny. Kurde. Mam nadzieję, że znajdę szybko jakieś przejście czy wyjście. Nie chcę się pieprzyć w jednej lokacji, kurde, pół godziny. Ta, dosłownie. Strzelam, że tu coś trzeba. Aha, tam jakieś schody widzę. Nie, to nic. Tu może coś z tym komputerkiem, nie? Uruchom windę! Czadu, ziomuś!
Zamknij zawór ciśnieniowy, aby przywrócić sprawność w windzie. No winda żeś długo podziałała. Tu chyba, ta? Strzelam. Kręć, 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 dobrze. No i teraz ja cię jadka, brawo. Ja chcę spokojnie uciec. Ja chcę jakieś spokojne miejsce, wiesz? Wiesz, okej, pancerz, jest dobrze, jest dobrze. Chowam się. I teraz będę po kolei ich wykańczał. Dokładnie, nie inaczej. Yeah, I see him. Fucking. Granaty we nie rzucają, a te ziomuś, nie jeden gorszy, giniesz. No kto to mi rzuca granaty? Gin, dobra. Apteczka, apteczka! Nie, nie mogę. Z, użyj, użyj ją. Dobra, i teraz ją wezmę. Pięknie. Jeszcze ktoś, jeszcze ktoś? Nie? No i dobrze, ja się cieszę. Muszę odkręcić ten zawór jeszcze, tak? Chyba ja. Kręć tą czerwoną rurą. Winda gotowa? Tak myślę. O fuck! O kurwa! Co to? Pokonaj mecha pancerz! No nie! Tego to się nie spodziewałem. Jak ja mam go rozwalić? Ciekawe. Jak to jest mecha pancerz. Sama nazwa wskazuje. Po prostu mam go napierdzielać? A mi się życie, on mi dużo życia zabrał. No nie. Nie mam jeszcze karabinów, fuck it. Może go spalić, może granata rzucić prędzej. Już padł? Padł już? O fuck, nie padł, nie padł, nie padł. Nie padł, nie padł. No gin, kurde, co jest? Jak ja mam ciekawe go rozwalić? Dobra. A to jest tak jakby przykrywa, jo? Już rozwalony, no gin, gin, gin. Jaki typ? Dwie apteczki zużyłem. Twoje tempo? Lecim. 3, 2, 1. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Giniesz. No gdzie bierzesz? Jak mnie ciśnie, no nie.
Prawie chyba padł, tak myślę. Ale ja chcę mieć życie, ja nie mam apteczek, fucking, ostatnia apteczka mi została. Jaka rzeź, ja nie mogę. Co w ogóle ten robot robi? Co ma mi pokazać? Coś jest lepszy? Nie, giniesz. Giniesz, rozwalę ci. Giniesz, rozumiesz? Wjadę ci pod nogi. Padasz. Padasz. Co z nim się robi? Wiksy, wiksy, niczym Giewold. Pokonaj mecha pancerza, Giet jest giet. Spokojnie, Max. Spokojnie. Spokojnie, jak na wonie. Raz pierdolnie, tu pierdolnie i dalej spokojnie. X, nie mam apteczki. Przydałaby się jakaś zdecydowanie. Dobra, więc do tej windy mam już iść, czy nie? Jak tam? Uruchom? Ruchom. 3, ile tych mam tych? Zawory, to jeszcze jakieś zawory muszą być, aha. Tu zielone, zielone. Jeszcze muszę poszukać jakichś zaworów. Zaworewe. Zawór, zawór. Tu strzelam, że tu jest coś, czy nie? Nie, tam się coś na czerwono świeci, czyli może być to. No tak dokładnie, dobrze, dobrze Max, dobra lokalizacja. Kręć to! Ale nie na serio, przyta... Jest w końcu! Jadę dalej. Tylko że ja nie mam apteczki, to mnie bardzo martwi. I wrota się otwierają, idę na powierzchnię, tak? Dokładnie.
I've got something on the data net.
Szefie, znalazłem coś w sieci.
Oh, thank God you're alive.
Told you not to worry, Stokes. He's tough like me.
To twardziel.
Keegan and Manny are en route. We're gonna try to link up at the stadium, but the streets are a mess, so we may have to improvise.
Jakiś fakal tu cię... Aha. Ukończona replika. Udało ci się uciec z podziemnego kompleksu i nawiązać łączność z porucznik Stokes i sierżantem Griffinem. Masz się z nimi spotkać niedaleko stadionu. Sierżant Kegan i sierżant Morales już tam jadą transportem. Okej, no to rozumiem.
What the hell was that place anyway?
Co to w ogóle za miejsce na pewno?
You got me, Pop.
A już mam mieć to powierzchnię.
Glad to be out of there.
A widzę dalej jakiś dach.
Facility was built as part of Project Harbinger to turn candidates like you into replica commanders.
Dach nad głową, czyli to nie jest jakaś powierzchnia, chyba że... Jakieś niebo zielone, ta? To jest niebo zielone?
Although it hasn't worked out too well as Sergeant Beckett can attest.
Ja tak nie chcę się bawić.
Still eavesdropping on us?
Nie podsłuchuję was.
Sit back and listen, honeycakes. Genevieve Aristide thinks she can contain Alma, but her plan is going to backfire.
O fuck.
Alma is too powerful to be contained. Probably always was.
Szczury jakieś biegają.
So what are we supposed to do?
Destroy her!
No pewnie. Wsadzić jej w dupę granat.
Worry about that later. Right now, we need to focus on reaching the rally point.
Sobie będziemy się martwić później.
Get to the stadium, then we'll talk about what to do next.
Kontynuujemy. <laughs> Nie, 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 nie. Okej. Okay. Więc w tym miejscu tak myślę, że zakończę, bo tu taka dobre miejsce po prostu na zakończenie odcinka, więc dzięki za oglądanie, jeśli to oglądałeś oczywiście, nie zapomnij o skomentowaniu filmu, ocenianiu i do następnego. Co to mi miga? No, <laughs> teraz mogę zakończyć. Nie, jeszcze jeden. Dobra, spokojnie, to tak ci jest od ciebie załatwię w następnym odcinku, więc cię pozdrawiam cię i trzymaj się, cześć, hej!